Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, gdzie pojawiły się nowe skrzynki. Ja już miałem okazję przetestować, a my dzisiaj tych trzystu złotych na nowych skrzynkach postaramy się zrobić kosę. To jest bardzo dużo, no i mam nadzieję, że będzie to też bardzo łatwe, ale wiadomo, niektóre łatwe rzeczy potrafią się szybko zepsuć. I oby tak nie było w tym odcinku, ale zanim zrobimy tutaj tą piękną jakąś koskę, w tym odcinku również dla wpłacających z moim kodem cały czas do zgarnięcia jest siedem skinów, jest godzina osiemnasta trzydzieści osiem, godzi-, yy, czternastego czerwca i skinki do tej pory wszystkie stoją. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć wziął na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, a chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Powiem wam tak, ja dzisiaj testowałem już te skrzynki i jestem naprawdę zachwyconą, zachwycony tą skrzynką za dwadzieścia jeden złotych. Bo naprawdę jak otwierałem, to potrafiła ona bardzo często zwracać. Tylko właśnie, przy takich challenge'ach próba tutaj błędu jest bardzo niska i jak na, raz nam tu zabierze, no to będzie bardzo duża lipa, więc oby tu już na samym wstępie nam oddało. Jak to wygląda? Okej, okej, no zabrało, zabrało, ale to jeszcze pół biedy, szczerze. Byłem nastawiony na zdecydowanie większy minus, jak widzicie, zobaczyłem te skiny. Jeszcze raz. Do dwóch razy sztuka. Jest Famasik, jest P dwa tysiące. Znowu na minus niestety, znowu na minus, ale dobra, to jeszcze nam daje tutaj pozwolenie na otwier-, Oj, ale to już jest tragedia. Kurwa, no ani razu nie odda. No proszę cię, no błagam. O matko bosko, widzowie, widzę, że no widzicie, od trzystu złotych do kosy. Niby prosto, ale jak dzieją się tutaj niestety takie rzeczy jak teraz, no to nie jest za ciekawie. Dobra, straciliśmy, więc potrzebujemy tutaj leciuteńko, <laughs> leciuteńkiego zastrzyku pieniężnego. Tej na razie skrzynce podziękujemy. Weźmy sobie do tej tańszej, dajmy sobie dziesięć takich skrzynek, wygrajmy tą bitwę i wrócimy do tego, mam nadzieję, co było na samym początku odcinka. Tak jak powiedziałem, takie niby łatwe rzeczy łatwo szybko zepsuć. No i na razie psujemy. Na razie psujemy. Ja pierdzielę, proszę, proszę, no tu daj już nam tą bitwę, już nie rób lipy. Już nie rób lipy. Ta skrzynka też potrafiła fajnie sypnąć, jak ją testowałem. Fajnymi skinami, drogimi. No, widzę, że tutaj nie chce nam sypać, tu nam nie chce sypać, ja pierdzielę, no co ty gadasz, no. No co ty dupisz, ty? O, jest pierwszy lepszy. No niby jest. Dalej przewagę ma tutaj ogromną Konkel.
I jaka P dziewięćdziesiąt. Ciekawa dosyć. Bardzo ciekawa. O, ile to? trzynaście. Kurczę, sporo nam brakuje. No tu naprawdę musiałby nam łupnąć taki skin, gdzie... Ojeju, teraz to już w ogóle nie ma szans. No to co? Po challenge'u chyba widzę, nie? Po challenge'u. Jeszcze raz. Tylko teraz to się zastanawiam. Ja nie chcę tutaj na trzy osoby, na trzy osoby. Na trzy osoby. Ja pierdolę. Gorzej tego odcinka zacząć nie mogliśmy, dosłownie. Gorzej tego nie mogliśmy zacząć. To jest wstyd, to jest wstyd. Ale ta bitwa... Czuję to. Czuję to, że to jest nasze. Uwaga. Ej, chyba najdroższy. O nie, no to złotówka jest, ja pierdolę. No najdroższy. dwadzieścia jeden złotych, droższo. A my tylko się patrzymy, jak dzisiaj nasi rywale wygry- trafiają dobre skiny. Ani na skrzynce tamtej, ani na tej, nic ciekawego nie leci. Ładnie, teraz dobry skin. Pięć skrzynek. Pięknie! Ile to? piętnaście. Jeszcze nie daje nam prowadzenia. Matko jedyna, no my musimy tutaj naprawdę na chuju stawać, żeby cokolwiek wygrać, nie? Tragedia. Tragedia, proszę, dwie skrzynki, to jest do wygrania. To jest do wy... Nie. Nie, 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 proszę. Ile? Nie. <laughs> Ja pierdzielę. No i widzowie, nowe skrzynki nas totalnie wyzerowały. Totalnie nas nowe skrzynki wyzerowały. Ja mogę się jeszcze tu poratować niby. O kurwa, czterysta siedemdziesiąt trzy złote ten skin kosztował. Pozwólmy, że... Że zalinuję kolejny raz, żeby odzyskać to, co straciliśmy tym skinem. Alinuję kolejny raz i teraz zrobię to w taki sposób, że... Dam tak, tą skrzynkę na buście. Pięć razy. Pięć takich. Pięć takich na buście. I jedną tą. Nie no, musi coś w tym odcinku wyjść. No musi coś w tym odcinku wyjść. No musi tam... Ta bitwa musi wyjść. Ta bitwa musi wyjść. Odkuwamy za to, co straciliśmy i robimy jeszcze konkretną jakąś kosę dzisiaj. Proszę. Proszę, karkonosze. Teraz już tutaj te skrzynki to nie przelewki. Mamy boosta za dwadzieścia jeden złotych. O! Buścik. O, U M P, dobra, ten za... O, i to jest dobry skin za sześćdziesiąt dziewięć. To moje oczy widzą. No takie skiny to ja chcę tu widzieć, no. Takie skinki to ja chcę tu widzieć. trzynaście ziko teraz wpada.
Ja se tu w pistację wpierdzielam w międzyczasie. One szczęście nie przynoszą, jak widać, ale... O kurde, U S P za ile? Nie, nie, nie. Nie. Przecież to są chyba jakieś kpiny. To są jakieś kpiny? Nie, to nie są kpiny. On nadrobił to <laughs> jednym skinem za sto pięćdziesiąt dwa złote. U M P chyba drogi, nie? dwadzieścia cztery. No i znowu musimy nadrabiać, znowu musimy nadrabiać, znowu musimy trafiać drogie skiny, ale nadrobiliśmy właśnie w tym momencie. Teraz wlatuje czterdzieści dwa złote skrzynia. Dwa różowe. My mamy droższego, Ksokso. Dobra. Kolejny chyba droższy dla nas. Jest! pięćdziesiąt pięć złotych! Dobry stan! Śmietniki, śmietniki! <laughs> Muszą nam tu śmietniki dropnąć. Dawaj ze śmietnika jakiegoś dobrego skina musimy... O kurde. Dobra, to chyba jest dla Emilii nokaucik. Emilii, Emilii, to chyba jest dla ciebie nokaucik. Ładnie, jeszcze tu nam dorzuca. No i pięknie, nasz plan się sprawdził. Nadrobiliśmy, jeszcze tutaj... Można, nie, no nadrobiliśmy, nadrobiliśmy prawie, prawie nadrobiliśmy. czterysta, raz, dwa, trzy. Okej, nadrobiliśmy to, co straciliśmy i teraz polećmy po jakąś naprawdę konkretną kosę za ponad tysiaka. Ej, wiecie, co ja bym zrobił? Jeszcze raz bym zalinował, bo dzisiaj wszystkie bitwy przegraliśmy, to może wygramy dwie pod rząd. Na nowych skrzyniach. Musimy tutaj dobrze nowe skrzynki przywitać. Przywitajmy je naprawdę z gorącymi tutaj oklaskami i z gorącymi bitwami. I co? Standard, under, standard, under. Odwieczna tutaj, odwieczny problem. Standardzik, standardzik. Proszę, dwie bitwy, dwie bitwy. C S G O Skins. Przy sobocie. Przy sobocie oddaj. Dodamy losowego bota. Niech będzie losowy Alex. Dobra, Aleksi. Pokazuj tutaj klasę. Znaczy nie, ty nie pokazuj klasy, co ja gadam? Ty klasy nie pokazuj. O matko, pokazuję klasę, pokazuję. dwadzieścia cztery złote my, o dwadzieścia siedem, o matko, co tutaj leci, dwadzieścia... Ty, dobra, na styk cały czas tutaj, ale prowadzenie niby ma. Prowadzenie niby ma, co mi się tu nie podoba i zwiększa tutaj sobie te prowadzenie, a my z tej skrzynki jeszcze tutaj nic takiego drogiego, ciekawego nie wydropiliśmy. Najdroższa skrzynka tutaj z tych nowych. I troszeczkę mnie tu zawodzi. Teraz nie nawet troszeczkę, tylko bardzo zawodzi. No gdzie są tu jakieś fajne skiny? dziewięć złotych. Matko bosko, tu już potrzebujemy naprawdę drogiego skina. M cztery? Dobrze, dobrze. To nam daje jeszcze nadzieję, tak szczerze. To nam jeszcze daje nadzieję. I znowu zaczyna trafiać lepsze. On praktycznie każda skrzynka ma lepszego skina ode mnie. Teraz boosty, teraz boosty. Dobra, co tu? To chyba gówno dla...
A kaczyk? Ja pierdzielę, ty. Jak to wygramy? Jak to wygramy? Jak to wygramy, ale... Ja cię... Ile za to dostaniemy? siedemdziesiąt dziewięć złotych. Matko jedyna, matko jedyna. Jedna bitwa przez cały odcinek wygrana. No taki nasz dzisiejszy los. Niestety nie udało nam się tu nic wykombinować. Ostatnia. Na uratowanie. O, jak szybko dobili tutaj. Jak szybko też dobił, tak wyszedł szybko. Uwaga. Jeszcze jest jakiś ratunek dla nas? Nie, nie ma. Ale przynajmniej jakiś tu Elkis wygrał, a nie bot. sześćset trzydzieści pięć złotych ze osiemdziesięciu czterech. No, nie było nam dane. Skrzynki. Skrzynki dropią. Skrzynki naprawdę te nowe dropiły skiny. Tylko szkoda, że nie dla nas. I to takie konkretne. A ta najdroższa tutaj, to nawet w tej bitwie pokazała, że ona potrafi konkretne skrzynie. Nie było nam dzisiaj dane niestety nic z tego zrobić. Dziękuję wam ślicznie. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Jak chcecie przetestować, pamiętajcie kod adiksoon. Przy okazji macie tutaj sporo konkursiku do wygrania. Plus osiemnaście, kocham was. Nara.